Hej, witam na kanale Doris Style, ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku stylizujemy sobie monolooki. Zapraszam. Słuchajcie, mamy lato i mi się wydaje, że jak jest gorąco, to bardzo trudno eksperymentować z ubraniem, po prostu chcemy założyć ich jak najmniej, żeby były jak najlżejsze, żeby po prostu nie było nam gorąco. No i właśnie, i wtedy może trochę kreatywność spadać, yy, właśnie wtedy, kiedy za bardzo nie kombinujemy z tymi ubraniami, więc mam taki sposób na to, a mianowicie kombinować z wzorami i z kolorami. I między innymi pomyślałam sobie, że w tym tygodniu yy, po prostu będę ubierać się każdego dnia w inny kolor, tworząc monolook. I przy okazji powiem Wam yy, jakieś tam moje sposoby, jakieś tam są według mnie zasady, żeby dobrze ten monolook wyglądał. Wiecie, aby je stworzyć po prostu ze swojej szafy, nie z Pinterestów, Instagramów, nie z takich kolaży, które po prostu są, wiecie, z jakichś sklepów po prostu łączą różne kolory, piękny monolook wychodzi, bo w życiu, w realnym życiu nie mamy tych wszystkich rzeczy w szafie. Ale może mamy takie, które ze sobą pasują, może nie mają idealnego odcienia, ale są sposoby właśnie na to, żeby je połączyć i na przykład w ten sposób bawić się modą w lecie, nie dokładając warstw, a właśnie tworząc monolook. Także taki jest ten odcinek, forma jego będzie trochę vlogowa, także codziennie rano od poniedziałku do piątku, właściwie to było w zeszłym tygodniu, jak Wy to oglądacie, od poniedziałku do piątku, e, po prostu będę ubierać się każdego dnia w inny kolor, także będziemy się widzieć rano, ja Wam pokażę, w co się ubieram i jeśli mi się udało, to pokażę Wam po prostu fragment mojego dnia, co robiłam. Także tak trochę będzie vlogowo, ale też będzie stylizacyjnie. Także serdecznie zapraszam Was do poniedziałku. Hej, dzisiaj jest e, pierwszy dzień. Dzisiaj jest dzień pomarańczowy, to znaczy e, właściwie w moim przypadku bardziej rudy, rdzawy, bo to jest mój ukochany kolor i mój ukochany odcień pomarańczy na mnie, przynajmniej jeżeli chodzi o ubrania. E, to jest na razie mój, jeszcze mój, mój szlafroczek, także to jeszcze nie jest stylówka. I chciałam do Was jeszcze przyjść i powiedzieć, że tak. Pierwsze co, mam minimalny makijaż, bo ja dzisiaj pracuję z domu, więc tylko wychodziłem później sobie na jakiś spacer z mężem, także nie muszę być jakoś fancy, ale zrobiłam sobie brew, bo ja mam jasne brwi, kapkę korektora różu, kreseczkę pomarańczowa, żeby było w klimacie i pomarańczowe usta. I to są usta Vinyl Gloss Golden Rose, taki błyszczyk.
Jeżeli chodzi o ubrania, to tak jak mówiłam we wstępie, będą to monolooki i jakiś tam sposób na monolook to jest na przykład kombinezon albo sukienka. Czyli jakby już mamy cały górę i dół od razu jakby w, w, w jednym, nie wiem, w jednej części. Ja mam dzisiaj kombinezon. Jest to właściwie taki, nie wiem, rompers albo taki po prostu z krótkimi nogawkami, zapinany z przodu na guziki, e, bo jest bardzo gorąco, więc stwierdziłam, że, że to będzie dzisiejszy look. I teoretycznie mamy załatwione, ale jeszcze gdyby na przykład, gdybym potrzebowała, to mam taką narzutkę yy, z krótkim rękawkiem. Ona kolorystycznie jest, wiecie, tak no bardzo zbliżona. Myślę, że nie ma co się czepiać, że to jest minimalnie jaśniejsze i będą ze sobą super wyglądać. Także zaraz się ubiorę i Wam, i Wam pokażę. Dobra, jestem w kombinezonie. Jak widzicie, to jest taki po prostu z krótką nogawką, luźny tutaj. Także jest mało, wiecie, sexy, a to nie o to chodzi zawsze, szczególnie w lecie. A on ma też takie tutaj sznureczki i ja sobie zawiązałam je z tyłu. Można je zawiązać z przodu, zawiązać z tyłu, ja zawiązałam z tyłu. No i to jest on. I teraz tak, założyłam sobie już do niego takie kolczyki i wiecie, w monologu też nie, nie zawsze za, jakby trzeba dawać wszystko pomarańczowo na przykład, nie? No bez przesady, to też będzie przegięcie. Także tak sobie dałam kolczyki, ponieważ planuję sobie założyć kapelusz, jak będę szła na spacer, więc będzie to pasować po prostu do, do tego, wiecie, do tego ple, plecionego dodatku. Mam narzutkę, o, która wygląda w ten sposób. O, jak widzicie, nie jest źle. Teraz na przykład zaczęło wiać, więc z tą pogodą to ostatnio nie wiadomo. Także myślę, że jak pójdę na spacer, sobie ją wezmę, najwyżej sobie ją po prostu zdejmę i będę nieść w ręku. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi natomiast o buty, jeśli budujemy monolook i nie mamy na przykład w tym kolorze, albo już jest za dużo, to najlepiej dodać jakiś neutral. Na przykład tutaj jest taki cielisty kolor, on jest w kolorze skóry, więc właściwie tutaj nie przeszkadza. I ja mam właśnie na moje klapki. Także one mi tutaj będą idealnie pasować. Ok, mamy butki. Teraz jeszcze torebka i właściwie postawię na nerkę tutaj. No bo tak jak mówiłam, idę dzisiaj tylko w sumie na, na spacer, więc nie potrzebuję jakoś za dużo rzeczy oprócz telefonu i kluczy.
I to jest nerka i ona, słuchajcie, tutaj o tyle pasuje, że ona też ma właśnie pomarańcz yy, we wzorze, więc będzie też fajnie korespondować i też ma brąz, a brąz i pomarańcz to są, wiecie, jakby z jednej rodziny kolory. O, i tutaj mamy, widzicie, nerka, swobodnie, kapelutek na to, pewnie jeszcze okulary zobaczymy. W każdym razie tak się prezentuje całość. Myślę, że jeżeli chodzi o pomarańcz, to jest sukces. Ja oczywiście teraz zrzucam to z siebie, bo, bo zasiadam do biurka. <laughs> Zasiadam do biurka pracować. Yy, Także mi wystarczy tylko i wyłącznie kombinezon. O! Miłego dnia. Witam we wtorek. Słuchajcie, dzisiaj na szybko, bo jadę do biura. Także mam, mam już make-up i dzisiaj mamy kolor oliwkowy, czyli zielony. I dzisiaj będą spodnie. Takie po prostu zwykłe, lekkie spodnie. I to moja koszula militarna, którą sobie przerabiałam. Także ja w to wskakuję i mówię Wam, co dalej dodaję. Dobra, jestem. I zobaczcie. Całość. Nie, czyli... No to spodnie się trochę pogniotły, ale nieważne, słuchajcie, jak one są i tak takie luźne, to się ten... To się jakoś wyklepią na ciele. Te zielenie są znowu minimalnie inne, ale to nie przeszkadza mi totalnie. I to jest właśnie kolejny sposób na monolook, czyli bluzka i spodnie w tym samym kolorze. Może być minimalnie inny, to też nie wiecie, to jest też inny materiał, no to wiadomo, że nie będzie identyczny. I można też do tego dodać buty w takim samym kolorze. Ja akurat mam takie, to są takie czułenka bez pięt i stwierdziłam, że założę, bo czemu nie. Dobra, mam to i jeszcze <clears throat> takie kolczyki, które są, są wiecie, takie, no nie są złote, ale one mają taki pobłysk zielonkawy, takiego starego złota i stwierdziłam, że będą właśnie fajnie pasować do, do tego oliwkowego looku. Także jestem praktycznie cała. Oczywiście torebki nie mam oliwkowej, no bo już bez przesady. Ale myślę, że nawet jakbym miała, to bym już nie, nie dodawała, bo byłoby za dużo, więc znowu idziemy w neutral, tym razem wezmę czarną.
Już mam spakowaną, ciężką. Biorę tą moją Versace. Ma też tutaj takie zielone czy żółte elementy, więc wydaje mi się, że żółty z zielonym fajnie będzie tutaj grał. O. Jestem. Zaraz się tylko założę moje pierścionki. Mam dzisiaj taki minimalnie na zielono opalizujący cień też, wiecie, żeby było. I to tyle, słuchajcie, i pogoda mi krzyżuje plany, bo się zrobiło zimno. Ja mam same takie, <laughs> wiecie, stylówki letnie, no ale trudno. Yy, jeszcze chyba nie, nie będę brała nic na siebie, ale gdybym brała, to bym brała tą moją marynarkę w pepitkę, bo ona jest taka pasująca. Dobra, pokazuję Wam całość i lecę do pracy i wczoraj chciałam coś nagrać, ale niestety jechaliśmy na plażę, chcieliśmy sobie zobaczyć zachód słońca i złapała nas taka burza, że zawróciliśmy po prostu samochód i, i tyle było z naszego spaceru. Także byliśmy tylko tam w ciągu dnia na chwilę skoczyć na obiad. I takie życie. Także może dzisiaj mi się uda coś nagrać z, wiecie, takiego vlogowego, jak chodzę sobie w tym ubraniu. Dobra, pokazuję Wam całość i lecę do pracy.
Hej, witam Was w środę. Słuchajcie, pogoda pokrzyżowała mi kompletnie plany na ten odcinek, w sensie no moje stylówki, ale lecimy z tym. Dzisiaj mamy kolor granatowy, granatowy monolook. Jest to dość łatwy, bo wiadomo, że to są takie neutrale, więc można, więc można sobie jakby na spokojnie znaleźć. I ja mam dzisiaj sukienkę. To też jest jakby kolejny, kolejny powiedzmy pomysł na monolook, czyli sukienka. O, z długim rękawem i taka dość rozszerzana. Także zaraz ją ubiorę i powiem Wam, z czym ją zestawiam. Okej. I tak wygląda. Widzicie, jest taka bardzo luźna. Ona jest w ogóle trochę na mnie za duża. O. <laughs> Ale w każdym bądź razie jest taka, wiecie, bardzo flowy. I tak ją zostawiam, nie, nie zakładam żadnego paska i tak dalej. Do tego mam granatowe buty, czyli wiecie, jakby kontynuujemy monolook, granatowy sandałek, także zaraz założę. Proszę bardzo. Tak właśnie fajnie mi się pomyślało, że będzie tak, mm, taki, wiecie, granatowy, taki fajny sandałek i to mi się trochę z francuskim lookiem skojarzyło. Nie wiem, czy macie podobne, dlatego też, dlatego też yy, czerwona szminka i taka torebka w paski, yy, żeby w ogóle jakoś tak było, wiecie, mi się, mi się, mi się to po prostu kojarzy z francuskim lookiem. Jeszcze założyłam sobie takie po prostu zwykłe koła złote. No, chodźcie tutaj. O, takie zwykłe. Moje dwa pierścionki, które zawsze noszę. Mój ukochany perfum Dolce Gabbana The One. Używam go od lat. I jestem, wiecie, włosy po prostu normalnie upięte. I tyle. Także pokazuję Wam całość i lecę do pracy, bo już jest późno.
Hej, w ostatni dzień y, mojego wyjścia do biura jest czwartek i dzisiaj jest y, dzień żółty, a konkretnie musztardowy w moim przypadku, co oznacza, że mamy takie rzeczy dzisiaj. I tak, mamy taką krótką spódniczkę lnianą, y, właśnie o kolorze musztardowym i do tego tę koszulę. Mówiłam Wam, że chcę ją założyć w zeszłym odcinku do czegoś i właśnie pomyślałam, że założę ją do tej musztardowej spódnicy. Te kolory ze sobą są bardzo zbliżone, po prostu na koszuli się wydają jaśniejsze, bo mają kontrast z białym, ale one są bardzo podobne w, no, że tak powiem, życiu, więc zaraz je zakładam. Dobra, jestem. Zastanawiam się jeszcze tylko, czy ten guzik rozpiąć, ale chyba nie. Nie będę tak za bardzo. Włożyłam ją w środek, tą koszulę. Mam tutaj też taki pasek i go zostawiam, tylko tutaj muszę sobie widzę poprawić potem, żeby tak nie wystawała. <laughs> Wiecie, to jest... To zaraz poprawię sobie, wiecie, przed lustrem. O, zawiązuję sobie gdzieś tam na boku. Na razie tak. O, i to jest moja baza. O, to jest moja baza. I słuchajcie, to jest też świetny sposób, żeby łączyć właśnie w monolooku, czyli mamy jakiś kolor i jest wzór. Jedna rzecz jest we wzór, właśnie z tym kolorem i to też jest właśnie fajne, żeby troszeczkę przełamać, żeby to nie było, wiecie, taka jednolita plama, tylko właśnie mamy wzór. Bo ja tutaj poprawiam i pokazuję Wam dodatki. No dobra, jest jakoś jest i teraz yy, Mam dzisiaj do tego moje sneakersy, które też mają żółte elementy. One są trochę tutaj... Muszę je może trochę jeszcze białym tym, wiecie, podczyścić. Czemu sneakersy? Chciałam te moje na obcasie takie fajne, wiecie, takie fajne żółte buty na obcasie takim w szachownicy, ale po prostu mam dzisiaj spuchnięte stopy i poza tym jest zimno. <laughs> Więc stwierdziłam, że założę sobie po prostu te. Jeszcze może jakieś takie białe stópki do tego. Stopki. Żeby, żeby nie tak na gołe nogi, bo po prostu, wiecie, dla mnie wygoda jest ważniejsza, także mimo tego, że miałam ochotę na tamte szpileczki, po prostu nie dałabym dzisiaj w nich radę. Także to są buty. Do tego już, już zapakowana ostro. Oczywiście moja musztardowa torebka. Nie jest to idealna żółty, ale wiecie, jest w klimacie, także to będzie moja torebka, która jest naprawdę już ciężka. I pomyślałam sobie, że takie słomkowe kolczyki, szczególnie, że zobaczcie, one mają tutaj taki, ja nie wiem, jak to się nazywa, szynkret czy coś takiego. W każdym razie ten materiał taki, który też jest podobny, jest na guzikach i też mam taki na okularach. Więc to będą po prostu fajnie wyglądać. I zaraz Wam pokazuję całość. Słuchajcie, oczywiście jeszcze mam pierścionki e, i okulary, które mam zawsze. Jest naprawdę brzydki tydzień, <laughs> czyli jest deszczowo, jest szaro, jest ciemno za oknem, więc tym bardziej e, taka stylizacja, wiecie, żółta po prostu poprawi nastrój, doda energii. I to Wam polecam. Jeszcze sobie mam po prostu róż, taki pomarańczowy róż na oczach. Już nie chciałam żółtych oczu, bo to byłoby przegięcie. Ale pasuje. Dobra, miłego dnia.
I witam ostatniego dnia naszych monolooków. Dzisiaj jest piątek, dzisiaj pracuję z domu. Nie powiem wam, która jest godzina i o której dopiero się ubieram, bo to jest nieważne. I dzisiaj mamy kolor beżowy. I pomyślałam sobie, że beż to jest, bardzo często się robi monolooki, ale one są eleganckie, one są, wiecie, z jakichś garniturów albo z jakichś takich klasycznych rzeczy, a ja dzisiaj zrobię coś innego. Także postanowiłam sobie, że użyję do tego moich shortów, tych co przerobiłam ostatnio. Zwykły taki top na ramionczkach. Także zaraz się w to ubieram i lecimy z kolejnymi elementami. I dobra, zobaczcie, no taki po prostu zwykły, zwykły look, yy, powiedzmy na sportowo, na wakacyjnie. Yy, I można by na tym zaprzestać, ale oczywiście to byłoby trochę za nudne, wiecie, yy, szczególnie, że jest taka pogoda, że raz jest mega słońce, a za chwilę przychodzą chmury, więc postanowiłam coś nałożyć jeszcze na to. I to będzie taka narzutka. Ona, zobaczcie, ona jest beżowa, ale ma też w sobie czerń i to jest też fajne, jeżeli macie na przykład jakiś taki kolor, na przykład dla mnie beżowy jest za jasny, za taki, wiecie, za, za bardzo się zlewa z moją, z moją skórą i ponieważ ja mam jasną skórę, rude włosy, więc zawsze powinnam, albo przynajmniej lepiej się czuję, jak mam jakiś kontrast. On jest właśnie w tej narzutce. Dobra, i tu mamy narzutkę, jak widzicie, fajny klimat dodała. Ona jest trochę też dłuższa, więc wiecie, a przy jakieś takie niedoskonałości na nogach można zakryć. Proszę bardzo, frędzelki na dole. I jest super, także ja myślę, że to jest fajna taka baza. Oczywiście jak będzie gorąco, można zdjąć, później można się zakryć i tak dalej. I do tego, oczywiście w związku z tym, że mamy beż, damy sobie beżowe buty. Cóż za niespodzianka, moje klapki idealnie będą do tego pasowały. Do tego jeszcze mam taką plecioną torebkę. Ona jest super w takim klimacie, wiecie, tego takiego etno, powiedzmy, tej narzutki. Także to i to. Ok, mam jeszcze takie po prostu beżowo-czarne kolczyki, żeby pasowały do całości. I tyle. Makijaż minimalny, bo jestem dzisiaj w domu. Także tylko tyle, żeby się ogarnąć. I jestem, także zaraz wam pokazuję całość. Dajcie sobie znać, co myślicie. Ja lecę dalej sobie pracować. Oczywiście zrzucam buty i tak dalej. <laughs> I lecę dalej pracować. A może coś jeszcze na, na, nagram, może nie z tego dnia, nie jestem pewna, bo nie wiem jeszcze, jakie mam plany. Natomiast jak coś, to będzie zakończenie.
Ok, podsumowanie. Jak widzicie, nie udało mi się nic nagrać już z piątku. To jest dzisiaj, także jestem w tym ubraniu, jestem w tym samym makijażu, już po prostu mi się nie chciało go tworzyć, a nagrywam sobie jeszcze dzisiaj wieczorkiem, bo jutro wracają dzieci z wakacji, <laughs> więc myślę, że będzie ciężko to zrobić jutro. Także nagrywam i będę już sobie montować. Co sądzicie? Co w ogóle sądzicie o moich stylizacjach? Która jest wasza ulubiona? Ja myślę, że wiem, która się Wam spodoba. Ale dajcie mi znać, może się mylę. Co sądzicie o moich stylizacjach i w ogóle o monolookach? Czy lubicie? Czy się ubieracie? Mm. I tak dalej. Ja jestem zadowolona z tego eksperymentu, bo sobie założyłam na przykład tą koszulę w paski w końcu do pracy i myślę, że właśnie na przykład z tymi sneakersami fajnie to wyszło. Gdybym miała szpileczki, a czy wiecie, jakieś na obcasach, to nie wiem, czułabym się trochę jakby za bardzo. A właśnie do takiej koszuli plażowej trochę, jak założyłam sneakersy, nawet sneakersy do pracy to nie jest problem, no to czułam się super. Także yy, fajnie właśnie, że sobie mogłam pokombinować. I wiecie, to nie były, to były użytkowe stylizacje. Czyli na przykład jeżeli pracowałam w domu, to ubrałam się wygodnie. Wiecie, kombinezon miałam i super. Albo właśnie shorty dzisiaj i top i tyle. Potem sobie poszli, poszliśmy sobie na spacer, także trochę <laughs> mam takie włosy, bo nas deszcz złapał. I po prostu sobie założyłam tą narzutkę i też było super. A z kolei do pracy ubierałam się tak, jakbym się zawsze ubierała, czyli tak jak mówiłam Wam, że ja ubieram takie sandałki do pracy, dla mnie to nie jest problem, z odkrytymi palcami, absolutnie. Jeśli dla Was jest ok, szanuję to, ale też nie mówcie mi, że o, czemu ubrałaś sandałki do pracy? Tak, bo ubieram. Nikt mi nic za to nie zrobi, a ja się czuję lepiej. Także uważam, że będę je i tak nosić, mimo że są jakieś tam zasady dress code'ów i tak dalej. Mnie one po prostu grzeją i, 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 i tyle. Także tak się ubierałam, czułam się super i cieszyłam się właśnie z tego, że mogłam sobie pokombinować z kolorami, wiecie, musiałam znowu przejrzeć moją szafę, przeszukać. Musiałam też trochę dostosować się, bo miałam minimalnie inne plany co do stylizacji, ale pogoda po prostu była tak okropna w tym tygodniu, no, że trzeba było, wiadomo, do, dostosować powiedzmy warstwy i, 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 i może buty <laughs> też do sytuacji. Ale tak, ja jestem zadowolona z eksperymentu, dajcie mi znać, co myślicie. No i do następnego. Pa, pa!